Jako pierwsze ćwiczenie zrobimy sobie wyciskanie na suwnicy Smitha. Piramidalnie wchodzimy na bazowe obciążenie. Tutaj zrobimy 3 serie wstępne. Jako że to pierwsze ćwiczenie. W sumie to bez szaleństw, można powiedzieć, bo mam małą kontuzję barku. Prawy bark mnie troszeczkę boli, dlatego też robię wyciskanie pod mniejszym kątem. Po prostu nie odczuwam wtedy tak tego bólu, bo raczej robię pod kątem wtedy 35 stopni, aby zaangażować górną część klatki piersiowej bardziej. No ale z racji tego, że no, odczuwalny jest wtedy bardziej ten ból, to po prostu troszeczkę ten kąt zmniejszam, aby go zniwelować, aby mi było po prostu bardziej komfortowo. I też jestem w stanie wtedy bez tego bólu założyć po prostu większe obciążenie, więc zresztą ja też mam taką zasadę, że jak coś gdzieś zaczyna po prostu boleć przy którymś ćwiczeniu, to raczej staram się to ćwiczenie albo usunąć, a jeśli się da, no to po prostu tak zmanipulować ruchem, oczywiście w odpowiedniej technice, aby nie odczuwać tego dyskomfortu, a nie łykać tabletki przeciwbólowe, bo znam też takich asów, którzy potrafią nażreć się leków przeciwbólowych, aby nie czuć bólu, no ale tak naprawdę wtedy maskujemy tylko ten ból i tak naprawdę możemy pogłębić kontuzję, więc lecimy. Zaczynamy od 60 kg, w sumie już zrobiłem pierwszą serię wstępną. Dołożymy sobie jeszcze dyszki.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a
Dobra, i zrobiliśmy 4 serie robocze. Lecimy na kolejne ćwiczenia. Ćwiczenie numer 2, wyciskanie na maszynie. Jedna seria wstępna i lecimy dwie serie bazowe i jeszcze dodatkowo ostatnia, trzecia seria back-off. Już teraz sobie wprowadziłem, można powiedzieć, że taki patent. Nie jest to coś ciężkiego, a jeszcze gdzieś tam jakiś nowy bodziec kilka tygodni temu już został wprowadzony, więc lecimy.